Witam Cię! Dzisiaj omówimy sobie po prostu prawdopodobieństwo. No i co? Prawdopodobnie uda Ci się to zakumać. Lecimy z tematem. Co my tu mamy? Na loterii stosunek liczby losów wygrywających do liczby losów przegrywających jest równy dwa do siedmiu. Zakupionych, zakupiono jeden los z loterii. Dokończ zdanie. Prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że zakupiony los jest wygrywający, jest równe. No i właśnie, weźmy sobie, narysujmy na przykład takie o pudełko. No i teraz tak. Niech nasze losy wygrywające, no może mają kolor zielony, a losy przegrywające czerwony. Czyli tak, yy, losów wygrywających, czyli dwa do losów przegrywających, czyli do siedmiu. <clears throat> No dobra, to tak naprawdę można pokazać to tak, że mamy powiedzmy to jako takie piłeczki jakby znaczek. Jakieś dwa czegoś i siedem, pyk, takich piłeczek przegrywających sześć i siedem. Tak naprawdę, no to nie wiemy, czy będzie ich akurat tych dwa, a tych siedem, bo to jest jakiś stosunek. Tu może być, powinniśmy formalnie zapisać, że tu mamy jakieś dwa iksy, a tu mamy jakieś siedem iksów. No bo patrz, jak ten x powiedzmy będzie równy, dajmy na to trzy, to będzie dwa razy trzy, czyli sześć, a tutaj dwa razy trzy, czyli dwadzieścia jeden, no i stosunek sześć dwudziestych pierwszych to cały czas będą po prostu dwie siódme. Właśnie o to chodzi. No dobra, ale co my mamy ogarnąć? Prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że zakupiony los jest wygrywający, no to będzie prawdopodobieństwo dwa iks, czyli tych wygrywających, na wszystkie, czyli dwa iks plus siedem iks, czyli tak naprawdę dwa iks na dziewięć iks, czyli dwie dziewiąte. Dobra, jest to zadanie zamknięte, czyli na dobrą sprawę nie musielibyśmy bawić się w te xy, wystarczyłoby od razu ogarnąć, dobra, tych mamy dwa, tych mamy siedem, czyli dwie dziewiąte i tyle w temacie. Wiadomo, co jest grane. Lecimy z kolejnym i teraz co my tu mamy? Doświadczenie losowe polega na dwukrotnym rzucie symetryczną sześcienną kostką do gry, która na każdej ściance ma inną liczbę oczek od jednego oczka do sześciu oczek. Okej, prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że iloczyn liczby wyrzuconych oczek jest liczbą nieparzystą, jest równe. Zacznijmy sobie od obliczenia omegi. No i ta omega. Jeśli mamy sześcienną kostkę, to jest wszystko, co my możemy wylosować. Przy pierwszym losowaniu możemy wyrzucić od jednego do sześciu oczek, czyli sześć możliwości, a przy drugim losowaniu też sześć możliwości, czyli nasza omega to trzydzieści sześć. No i teraz tak. Jakie jest prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że liczba wyrzuconych oczek jest liczbą nieparzystą? No to teraz, żeby otrzymać liczbę yy, nieparzystą, iloczyn, to tak. Albo musimy, co właśnie musimy zrobić? No to jest pytanie, no bo zobacz, jak teraz w pierwszym losowaniu masz parzystą, w drugim parzystą, parzysta razy parzysta cały czas daje nam parzystą. Jeśli mamy parzystą razy nieparzystą, to nam daje parzystą. No zobacz sobie na przykład dwa razy trzy, no to jest sześć. Parzysta razy nieparzysta daje parzystą. I teraz tak, nieparzysta razy parzysta to mi daje co? No również parzystą, czyli patrz, tylko nieparzysta razy nieparzysta da mi liczbę nieparzystą. Ok, no i teraz zobaczmy, jaki my mamy zbiór. No jeśli na kostce mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć lub sześć oczek, no to nieparzyste, które będą? Ja wezmę sobie jakiś fajny marker, może pomarańczowy niech będzie. No nieparzyste to jest jeden, trzy i pięć. Czyli tak, e, mamy trzy nieparzyste razy, no i w drugim losowaniu też możemy wylosować trzy nieparzyste, czyli łącznie dziewięć. No to teraz to jest nasze zdarzenie A. No i prawdopodobieństwo liczymy w taki sposób, że to jest moc zdarzenia A, bo ogólnie te kreseczki to jest moc jak coś. Moc zdarzenia A na moc zdarzenia omegi, czyli dziewięć trzydziestych szóstych, po skróceniu jedna czwarta i jest to odpowiedź C. Lecimy z kolejnym. I co my tu mamy? Takie zadanie ze zbiorami, jest to naprawdę dość częste. Ze zbioru ośmiu liczb stosujemy ze zwracaniem kolejno dwa razy po jednej liczbie. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia A polegającego na tym, że iloczyn wylosowanych liczb jest podzielny przez piętnaście. No to lecimy, pyk, pyk. Ja to zrobię w formie tabelki, bo jest to wygodne. Zobacz, i tutaj mamy pierwsze losowanie, tu mamy drugie losowanie. Losujemy ze zwracaniem. Co to znaczy? Jak na przykład z tego zbioru wylosujesz sobie trójkę, pyk, wylosowałeś, no to ona znowu wraca do tego naszego zbioru i przy drugim losowaniu możemy wylosować te same liczby. Zaczynamy klasycznie w prawdopodobieństwie od omegi. Ile mamy tych liczb? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czyli co? Jeśli ze zwracaniem to przy pierwszym losowaniu osiem, przy drugim osiem, czyli nasza omega to sześćdziesiąt cztery. No i teraz tak, my możemy dać w formie tabelki to zrobić, że tu mamy dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i tu drugie losowanie dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć. Teraz moglibyśmy jeszcze sobie dorobić yy, o tak, tą tabelkę, tak, tak, pociągnąć te wszystkie krechy, ale my raczej widzimy, co tutaj jest grane. I teraz ta tabelka polega na tym, że szukasz czegoś takiego, gdzie właśnie ten iloczyn będzie po prostu piętnaście. No iloczyn to jest mnożenie, czyli patrz, dwa razy dwa patrzysz, czy jest piętnaście? No nie. dwa razy trzy, czy jest? Nie. dwa razy cztery i tak po kolei. Wierszami możesz sobie sprawdzać, sprawdzać. No i zobaczysz, że na przykład co? No pięć razy trzy to będzie jak najbardziej prawidłowe. To jeszcze będzie prawidłowe. No tutaj trzy razy pięć to jeszcze będzie prawidłowe. No ta piątka z czym, z czym? No z szóstką, pyk, piątka. Dziewiątką, to też będzie podzielne przez piętnaście. Co jeszcze będzie podzielne przez piętnaście? No oto pięć razy dziewięć. No bo wiesz, że, bo się powiesz, że no dobra, ale czekaj. trzy razy pięć to jest to samo co pięć razy trzy. No właśnie nie, no bo to jest tak, jakbyśmy przy pierwszym tutaj zacz, to jest pierwsze losowanie, wylosowali piątkę, przy drugim dwójkę, sorry, nie dwójkę, tylko trójkę, a tutaj na odwrót. Mamy przy pierwszym trójkę, a przy drugim piątkę.
Spoko. No i czy to jest wszystko, czy jeszcze nie? No nie, bo jeszcze tutaj możemy mieć sześć razy pięć. Ok, czyli łącznie mamy zdarzeń sprzyjających, czyli właśnie kiedy iloczyn jest podzielny przez piętnaście, sześć takich po prostu no zdarzeń, nazwijmy to. Czyli nasze prawdopodobieństwo od A to jest sześć sześćdziesiątych czwartych i po skróceniu to trzy trzydzieste drugie. To jest nasza odpowiedź i dwa punkty zgarnięte. Lecimy z kolejnym. Co my teraz mamy? Ze zbioru pięciu liczb jeden, dwa, trzy, cztery, pięć losujemy bez zwracania. Ok, bez zwracania, czyli jeśli nasza omega już nie będzie pięć razy pięć, jeśli nie zwracamy, to jak powiedzmy wylosujemy właśnie tą piątkę, no to ok, jej już nie ma. Jeśli przy pierwszym losowaniu los, e, wylosowaliśmy ją, to przy drugim możemy wylosować spośród czterech liczb, czyli o nasza omega to będzie pięć razy cztery, a zatem dwadzieścia. Yy, kolejno po, dobra, oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że obie wylosowane liczby są nieparzyste. No to chcemy ogarnąć tabelkę, czy niekoniecznie? Nie musimy, możemy sobie wypisać. To tak jak tam robiliśmy tabelkę, to teraz sobie wypiszmy. Obie mają być nieparzyste. No to co? Jak będziemy mieli jedynkę przy pierwszym losowaniu, to możemy jeszcze wylosować, ja tu napiszę, że to jest zdarzenie A. Możemy wylosować, dolosować właśnie trójkę jako nieparzystą, a albo jak będziemy mieli jako pierwszą jedynkę, to jeszcze możemy dolosować piątkę. Jak zaczniemy od trójki, to możemy dolosować jedynkę, albo możemy dolosować piątkę. No i yy, czy co, możemy mieć coś takiego trzy trzy? No nie, no bo losujemy bez zwracania. Czyli jak już wylosujemy trójkę, to nie możemy jej ponownie wylosować. No i tak, jeszcze możemy wylosować pięć jeden i pięć trzy. No i to są nasze wszystkie zdarzenia, czyli ile łącznie z tych zdarzeń. No teraz patrzysz, że to jest jedno, to jest drugie, to jest trzecie, to jest czwarte, to jest piąte, to jest szóste. Czyli nasze, yy, nasza moc zdarzenia A to jest sześć, czyli finalnie nasze prawdopodobieństwo to będzie moc zdarzenia A na moc zdarzeń omegi, czyli sześć dwudziestych po skróceniu trzy dziesiąte i to jest nasza odpowiedź. Dobra, lecimy do kolejnego zadania i zobacz, teraz masz o tyle mniej standardowe, że masz po prostu dwa zbiory. Ale czy to jakoś bardzo będzie nam się różniło? No nie. Dane są dwa zbiory, losujemy jedną liczbę ze zbioru C, czyli ostego, a następnie losujemy jedną liczbę ze zbioru D. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia A polegającego na tym, że suma wylosowanych liczb będzie większa od dziewięciu. Zapisz obliczenia. To może znowu walniemy to sobie za pomocą tabelki, ale zacznijmy od mocy omega. No i moc omega, no to z ile mamy liczb w zbiorze C? No pięć. Ile w zbiorze D? No trzy, czyli pięć razy trzy, piętnaście. No i co? Walniemy sobie tabelkę elegancko, hop, hop.
Dobra, ja to może jeszcze tu dociągnę. Tu mamy powiedzmy ten to C, tu mamy D, czyli tak, dla C to zero, cztery, pięć, siedem, dziewięć, dla D to jeden, dwa, trzy. No i teraz patrzymy. Suma, czyli dodawanie. Kiedy suma będzie większa od dziewięciu? No to lecimy, lecimy, ja sobie to zaznaczę xikami. jeden plus zero po kolei. No to nie, bo to będzie jeden, jeden plus cztery, no to nie, jeden plus pięć to nie, jeden plus siedem nie, ale już jeden plus dziewięć, no da mi dziesięć. W zasadzie mogę napisać, że dziesięć, albo po prostu zaznaczyć krzyżykiem. Dobra, krzyżyk tutaj mamy to. Teraz dwójka. dwa plus zero nie, dwa plus cztery nie, dwa plus pięć nie, dwa plus siedem to jest dziewięć, ale dziewiątka nie jest większa od dziewiątki, tylko jest równa dziewiątce. No i tutaj dwa plus dziewięć już da nam jedenaście, czyli elegancko. I teraz trójka. trzy plus zero to nie, trzy plus cztery jeszcze nie, trzy plus osiem, e, trzy plus pięć to da mi osiem, czy jeszcze nie, trzy plus siedem git, no i trzy plus dziewięć oczywiście też git. Czyli nasze, nasza moc zdarzenia A wyszła cztery, bo cztery takie przypadki mamy. No i teraz prawdopodobieństwo P O D A to cztery piętnaste. To jest nasza odpowiedź. I tyle w temacie. Omówiliśmy sobie praktycznie wszystkie takie możliwości, czy yy, omówiliśmy sobie praktycznie wszystkie takie możliwości, które mogą się pojawić właśnie na twojej maturce, jeśli chodzi o prawdopodobieństwo. Myślę, że jesteś na prawdopodobieństwo na maturce naprawdę po prostu dobrze przygotowany. Powodzonka na niej i tyle w temacie.